Promocja Betclic dla nowych graczy cały czas aktualna. Jeżeli założycie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podacie kod promocyjny STREFA, to pierwszy kupon możecie zagrać w tej promocji maksymalnie za 228 zł. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was 200 zł, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo konkurs o 50 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Karabach Zurych. Uważamy, że w tym meczu oba zespoły strzelą gola. Jest to mecz eliminacji do Ligi Mistrzów. Azerski zespół w poprzedniej rundzie wyeliminował poznańskiego Lecha, wygrywając mecz u siebie 5-1. Z kolei Zurich dopiero rozpoczyna zmagania w eliminacjach. Liczymy, że oba zespoły będą chciały osiągnąć jak najlepszy rezultat przed rewanżem. Gospodarze podchodzą do meczu podbudowani wygraną z Lechem, zaś goście podrażnieni ligową porażką z Young Boys. Liczymy, że w tym meczu oba zespoły stworzą sobie akcje podbramkowe i strzeleckie, które zarówno Karabach, jak i Zurych zamienią na gole. Linfield Bodo Glimt. Ten mecz naszym zdaniem wygra Bodo Glimt. To także jest mecz eliminacji do Ligi Mistrzów. W poprzedniej rundzie Linfield wygrało z TNS, zaś Bodo wyeliminowało Klaksvik. Liczymy, że piłkarze z Norwegii wyjdą zmotywowani, by wygrać ten mecz. Liga norweska jest w trakcie sezonu, piłkarze Bodo są w rytmie meczowym, w przeciwieństwie do Linfield, które dodatkowo rozgrywa tylko mecze towarzyskie. Liczymy, że goście od początku meczu narzucą swoje tempo gry, tworzyć będą akcje podbramkowe i strzeleckie, które zamienią na bramki i wygraną w meczu. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji, kod strefa, wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia!